Ten wiatr się odbija od tej szybki, która jest, a jej nie ma.
Mówisz o tym elemencie?
O tym elemencie, co chyba zabrakło plastiku.
Bi- bikini trochę takie.
Takie, no...
Więcej nie zasłania, nie zasłania.
Tak, no teraz będę o tym myślał, jak będę jeździł. Dziękuję.
Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Motocykla Używanego, gdzie sprawdzamy, jak ten motocykl używany sprawuje się w rękach oryginalnych właścicieli. Dzisiaj naszym gościem jest Alex, jego B M W S tysiąc R ma przebiegu dwadzieścia siedem tysięcy sześćset. Jest to model roku dwa tysiące siedemnasty, a więc druga generacja. Zapraszam do odcinka. Alex, jesteśmy po hamowni. Czy jesteś zadowolony z tych wyników, które tutaj uzyskaliśmy?
Nie, <laughs> nie do końca.
Tak średnio bym powiedział.
Tak, tak.
W tym motocyklu rozrząd z biegiem czasu, ze względu na to, że ten łańcuch jest dość cienki, on się rozciąga, tą moc może tracić, więc prawdopodobnie po wymianie rozrządu odzyska pełnię swojego wigoru i wróci do tych ustawień fabrycznych. Mhm. A na torze na przykład, bo, bo mówiłeś, że na torze też jeździsz.
Tak. Tak. To czuję, że on po prostu żyje i został stworzony na to miejsce, a nie na żadne inne i nie powinien z tego toru w ogóle schodzić.
Mhm.
Sposób, w jaki ten motocykl pracuje na tych wysokich obrotach, jak oddaje tą moc, jak jest stabilny, jeszcze jak mamy quick shifter w górę, w dół, można zamykać opony, można schodzić na kolano. Ja mam takie wrażenie, że jak ja na nim jeżdżę na torze, to on mnie prowadzi. To nie jest tak, że ja muszę się z nim szarpać, że ja muszę jakoś z nim walczyć.
Mhm.
Mi tam nie schodzi uśmiech z twarzy pod tym kaskiem. Po prostu.
I chciałbym Was zaprosić wszystkich, jeżeli macie ciekawy motocykl, taki, z którym jesteście związani, o którym możecie coś ciekawego powiedzieć, do tego, żebyście zgłosili się do nas, odwiedzili nasz garaż, nasz warsztat i opowiedzieli o tym motocyklu, podzielili się swoimi wrażeniami. Chcielibyśmy bardzo podziękować naszym partnerom, bez których, bez których oczywiście nie dałoby się tego wszystkiego zrealizować, czyli firmom Castrol, Varta, Atena, N G K i T R W.